Szósty odcinek na kanale KazCar, tym razem Jeep Wrangler. Samochód bardzo kultowy oraz znany, natomiast bardzo zmienił mi się, bardzo zmienił mi się pogląd o nim, jak, e, jak zdarzyło mi się nim przejechać, ponieważ wyobrażałem sobie, że będzie dużo lepszy. Z zewnątrz samochód jest bardzo ładny. No bo jest na, oczywiście już od iluś lat do tych, no, kultowy wygląd znany. Natomiast wewnątrz, przechodząc tam od razu, lecz z lewej strony, jest on bardzo wyko- jest on bardzo źle wykonany. Rządzi sobie ogólnie plastik. Wszystko tutaj jest z plastiku. Fotele również są z bardzo słabego materiału. Jedyne co to jest dobrze kończona kierownica. Natomiast całe drzwi, tutaj wszystko, wszystko również tu jest z plastiku. Tył, <clears throat> tył również jest bardzo słabo wykonany. Materiał złej jakości. Wszędzie użyta wykładzina, która jest ba- która bardzo nie wytrzymała z czasem, dlatego że ten samochód ma cztery lata, a już zaczęła wszędzie odpadać, widać tutaj kable, więc, yy, więc jest to źle wykonane. Tutaj są belki od hardtopu, ponieważ jest to ściągany dach, który z jednej strony jest dobrym pomysłem, a z drugiej strony zły, ponieważ, yy, ponieważ trzeba go gdzieś przechowywać, to wcale nie jest takie łatwe. Jest on również od wewnątrz dosyć brzydki. No więc przechodząc tym razem do tyłu, yy, fajnym akcentem jest to, że wisi tutaj koło oraz że, że mo-, można doposażyć sobie samochód w ochraniacza światła, ponieważ to jest to potrzebne w środowej jeździe. Jeszcze fajnym akcentem jest to, że klapa dzieli się na dwa koła, yy, dwa, dwie części znaczy. Yy, dolna część jest dosyć śmieszna, ponieważ są to malutkie drzwiczki z dużym kołem, a górna część to sama szyba. Bagażnik również jest bardzo mały, lecz za to wysoki, co daje mu dosyć dużą ładowność. Natomiast wszystko jest ok z wnętrzem, no bo przecież jest to samochód terenowy.
Lecz no nie powinien kosztować tyle, co, ile kosztuje. Kosztuje on dwieście trzydzieści pięć tysięcy złotych od tej wersji. A pewnie jak się go doposaży, to dojdzie to do trzystu. Więc jest to cena nawet dobrze wyposażonej B M K piątki lub Audi A sześć yy, lub wielu takich samochodów. No, yy, co prawda jest to bardzo kultowy samochód, natomiast też bez przesady z ceną. Kie-, jego historia jest dokładnie taka sama, a raczej bardzo podobna jak G-klasy, czyli to był samochód wojskowy, który powstał dokładnie na potrzeby wojny w czterdziestym pierwszym roku. Yy, no a potem został przemieniony w taki samochód, który bardzo zyskał z ceną. Yy, na drodze radzi sobie fatalnie, ponieważ ska-, skacze jak piłeczka ping-pongowa, lecz, yy, lecz no, jest to bardziej samochód na, w takie, na takie warunki, jak są tutaj. No więc bardzo mnie zaskoczyło to, jaki on jest. Wyobrażałem sobie, że dużo będzie się prowadził oraz będzie miał dużo lepsze wykończenie. Natomiast no, całe życie się czegoś uczy. No więc ten film był do... Wewnątrz są, jest bardzo dużo smaczków, yy, takich kultowych, na przykład samochód jest fatalnie wyposażony, ponieważ nie ma nawet centralnego zamka, co w dzisiejszych czasach jest bardzo dziwne, bo większość samochodów ma nawet Dacia. Na, i jeszcze yy, szyby są na korbkę, no co w niektórych samochodach jest, ale bardzo rzadko. Natomiast no, takie oszczędności. Ten film był dosyć krótki, lecz już go zakończymy. Pa.